Jutro jest to kluczowe spotkanie, najważniejszy mecz naszego w tej chwili trwającego sezonu, w tym momencie, bo no to jest pierwszy mecz już o coś, prawda? O coś i to pokazuje ci, jak dalej będziemy realizować te cele. Myślę, że to jest, o tym rozmawialiśmy już, myślę, że dzisiaj, bo zaraz lecę tam właśnie, żeby na ten temat porozmawiać i, i z zespołem to przygotować na jutro. Myślę, że nie możemy sobie, musimy, musimy zapomnieć mecz znowu w Płocku wygrany, ligowy, ale bo to ma inne realia znowu, to jest, musisz ten puchar wygrać, jutrzejszy mecz, jak najmniej tych bramek stracić, proste, proste stereotypy, jak najmniej bramek stracić, jak najwięcej rzucić, prawda? Bo jednak to jest dwumecz, a w piłce ręcznej bardzo szybko się akcje dzieją. Ja myślę, że w Płocku nie graliśmy aż tak dobrze. Patrząc, oglądając ten mecz, był na pewno mecz dużej walki w obydwu strony też wielu niewykorzystanych sytuacji, wielu tak zwanych sytuacji kluczowych, które na przede wszystkim z naszej strony mogliśmy ten mecz już spokojnie ułożyć, ale na pewno charakter był dobry w tym meczu. No, ale no, myślę, że tu no, moim zadaniem jest też zwracanie uwagi, gdzie niewykorzystane sytuacje lub nieskuteczne sytuacje, które były z obydwu stron, bo i oni też mieli, jeśli nie mylę, dwa karne, zdaje się, nierzucone i, i jeszcze kilka sytuacji, które no też dobrze mieli zagrane. Zespół zagrał Płock z Płocka, ale nie trafił na przykład. Czy to też jest jakimś tam ostrzeżeniem, żeby za bardzo nie podchodzić, bo tu, ale no ja wierzę znowu w coś, co myślę, że tutaj wspólnie robimy. Hala, publiczność na pewno dopisze jutro i, i to będzie znowu naszym jakimś szczególnym atutem.